Siemanko, siemanko, widzowie. Była mega długa przerwa na Blox Frucie, więc uznałem, że coś nagram. Jakby ktoś się zastanawiał, to poziom czterysta czterdzieści cztery. Biję sobie mopki, które mają niższy poziom ode mnie. Mam Ice'a i nie wiem, czy oni mnie biją zresztą też, ale dobra. Pierwszy poradnik, jak być dobrym Ice'em w atakowaniu bossów. Chwila, tylko pokonam tego gościa. I mam przygotowany dobry kombos, tylko jest potrzebny wyekspiony Ice na maksa i lodowe włócznie. Wtedy możecie pokonać bardzo szybko jakiegoś bossa. Tylko muszę załadować wszystkie skille. Patrz, najpierw używacie lodowych, lodowe włócznie, żeby go zwabić. Teraz używacie lodowy przypływ, żeby go odepchnąć. Używacie lodowego ptaka, żeby podbić się na spokojnie i kliknąć V. Nie wiem gdzie, o, tam jest. Ale ogólnie tak robicie przez cały czas, aż on ogólnie nie dednie, nie? Więc nawet szybki kombosik to jest, a jak nie traficie którymś atakiem, to chuj, to chu, tam. Mm, a jak jest jakiś załadowany atak, to nie żałujcie go. Ale ogólnie jak załadujecie na przykład ten atak, nie? Się was załaduje, to musicie od niego używać. To jest fajny tactical. A ja chcę tego użyć. Bo wtedy bo, boss się buguje i nie wie jakich, jakich skillów użyć, nie? Ja to odkryłem ogólnie z doświadczenia. I patrzcie, już ogólnie prawie połowa paska zniknęła. I nie używajcie lewego przypadkiem, błagam, nie używajcie lewego przyciska myszy, bo on tylko szpeci i osłabia. No a jak już chuj się wam kliknie C, to trudno. Czemu się... Tego akurat nie znam w tym bossie. Co? To, tego akurat w tym bossie nie znam. Chwila, bo muszę ogarnąć system. Chwila, muszę moją taktykę wykorzystać.
Wywalaj. Ty! Masz za swoje, ty świntuchu jeden. Bo! Powiem tyle, nie znam tej furii takiej, że ryja otwiera. Ale ogólnie tak można, patrzcie, ba- ja bardzo szybko pokonuję tego bossa. A czemu? Bo używam systematycznie tych skillów walonych. I ogólnie widzimy... Dobra. Nie, może przyspieszę to na filmie, ale ogólnie nie, nie pamiętam, jak to się robi. Nie, chwila, w H P, w H P. Wiem, że H P jest O P. Jak uważacie, że coś jest lepszego od H P poza owocem Blocks i staminą, to mówcie. No, z tych, co jest lepsze. A, w sumie. A to nic nie mówię, nic nie mówię. Ale ogólnie pokonuję tego bossa. Już prawie. Ale w tym bossie go nie znam. Ogólnie kolega mi go obijał, bo mi się nie chciało. Bo jest, ma mniejszy level, ma pięćdziesiąty i musiał go obić, żebym ja go bił. Więc nie wiem co, jak on przechodził męczarnię, ale mnie obijał. I ogólnie to było układ. I nie dostałem tridentu. Byście się zastanawiali, to nie jest mój serw prywatny. To nie jest mój priv. Yy, kolega taki mi kupił jeden priwa. Kupił w sensie priwa i mi dał dostęp do priwa. Yy, a wiecie gdzie... O, tu jest ten portal. Ja nigdy nie wiedziałem, gdzie ten portal. Gdybyście się zastanawiali, Ice Fruit ma mechanika. O, patrzcie, tak. Nie potrzebujecie na przykład ten. A i możecie się teleportować na tym lodzie, więc jest O P to. A i możecie skakać se. Ja na przykład się tak czasami bawię. Dobra, chcecie zobaczyć walkę? Myślę, że byście chcieli. O, dobra, do jakiegoś serwa mnie przydzieli. Od razu jakby co wyłączam czata, bo to nie ma co czytać. Bo teraz, kurde, odcinek jest, a nie jakieś sranie czytanie czatu.
Mm. Chyba, że będę czegoś... No, jestem najsilniejszy na serii, ale jedyny problem jest taki, że widzę ten nick i już mnie wnerwia, ten gościu. Nienawidzę Solo Dick Kid. Patrzcie, Kid, sam się nazwał Cool Kid, Cool Kid, pa. Cool Kid, to jest Cool Kid, czyli najsłabszy kid. E, na chuta, nie wiem, po co jest ta Pinkberry. Ale ja ogólnie teraz szukam. Zastanawiałem, gdyby się zastanawiałem, mam Blade'a, Diamonda, Dyma i bomba. Bombę. Nie zbieram, bo chcę powalczyć. Nie ma nikogo silniejszego. Ale tu mocne poziomy są. To nie są jakieś słabe, jak widzę na tab. Hehe. Nie ma słabych poziomów, jak mam pod tabem. Oż kurwa. Kurde. Za, powiedziałem kurde. Dobra jest. Tak może być bardziej, widzicie teraz. Tu. Cool Kid. No, może jakiś słowiaczek na spawnie będzie i... Ja to nie, pi- nie czytajcie tego, ja tu wam walkę załatwiam. Chyba nie wiem za dobrze angielskiego, ale myślę, że gościu napisał wypier papier.